Wiecie co? Ostatnio myślałem, że zmienię nazwę na YouTubie. No i zmieniłem tą nazwę na YouTubie i teraz nazywam się już nie Smiley, tylko Gazi i cześć. Więc ja jestem Gazi, a dzisiaj jest nowa seryjka. Wiem, że długo nie było żadnych odcinków i w ogóle. No ale stwierdziłem, że jednak będę to ten, że będę sobie po prostu nagrywał. Nie było też długo odcinków, bo po prostu mi się nie chciało nagrywać, ale to jakoś się przeżyje. Wiecie co, muszę tylko opcję i muszę dźwięk trochę zmniejszyć, ogólną, głośność ogólną. Ale ogólnie to też przepraszam, że długo nie było odcinków, ale po prostu mi się nie chciało. Po prostu. Dobra. Teraz już mi się wydaje, że będzie ok. To jest Call of Duty Warzone. Nowa seryjka. Tak po prostu. Znikąd. Dawno, ogólnie to ja mało grałem w tego Warzone'a, więc e, może mi trochę słabo iść. A to jakoś się przeżyje. Chyba. Tak mi się wydaje. I możecie napisać, czy chcecie, żebym ja z tego nagrywał. Bo mi się wydaje, że będzie mi się fajnie z tego nagrywało. Nie, muszę jeszcze bardziej przyciszyć, tak wam powiem. Tak na pięćdziesiąt wszystko. Bo naprawdę jest za głośno. I na nagraniu będzie mnie nie słychać po prostu. Nie będzie mnie słychać. <clears throat> Dobra. Lecimy. To jest y, chyba... No w sumie to jest dosyć nowy Battle Royale. Bo powstał dosyć niedawno i naprawdę dużo ludzi zaczęło w niego grać od razu. Jestem sam. Czy... A ja nie, nie brałem solo, więc...
Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny.
Dobra.
Zbliża się gaz. Przebić się do bezpiecznej strefy.
Gdzieś tutaj polecę. Na stadium.
Zaraz, zignorujcie to.
Dobra, gdzieś tam polecę.
To nasz cel!
<clears throat> Sorki naprawdę, że tak długo nie grałem w nic, w sensie nie nagrywałem, bo grać to grałem, ale nie nagrywałem, bo po prostu mi się nie chciało. Teraz ten, jest koronawirus, ten, <laughs> jest koronawirus, tak muszę to powiedzieć. No i se siedzę w domu, bo jest kwarantanna w końcu. No i będę miał dużo czasu na granko, w sensie na nagrywanie.
Więc y, odcinki będę wrzucał na spokojnie. Kurde, szkoda, że pompa na sam start, y, bo pompę ja nie lubię za bardzo w tej grze. W sensie jest słaba pompa. Według mnie, oczywiście nie mówię, że dla wszystkich jest pompa słaba. O, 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 mamy dobry karabinek. Dobra, M trzynaście. Jakbym raczył w tą grę i bym w ogóle cały czas, jakbym deadnął już sobie na początku gry, to się nie zdziwcie, bo ja tyle gram w tą grę co nic i jeszcze rzadko gram. No w sensie słaby jestem i mało grałem w ogóle kiedykolwiek. Postaramy się kogoś zabić, ale czy mi się to uda, to już wątpię. Myślałem, że tym mogę jechać. <laughs> No bo na mapie było tutaj ten. Ale to jednak ten kładzik. Z tego co kojarzę, to nie wiem, czy to oni zmienili to, ale jak się kogoś przejedzie, to umiera od razu, instant. To jest śmieszne trochę. Dobra. Postaram się kogoś znaleźć. W sumie to nie wiem, po co ja jadę sobie tym kładzikiem. Dobra. Dam radę sobie. E, Może następny odcinek będzie z kimś, bo teraz tak wiecie, tak trochę nudno będzie, bo jestem sam normalnie i gram sobie takie, taką solóweczkę. No ale myślę, że kogoś się znajdzie do nagrywania i sobie zagramy parę rundek na przykład. W sensie y, tutaj zależy, ile się przeżyje oczywiście, to rundy są zazwyczaj długie, więc yy, chyba jedna runda na odcinek będzie, tak mi się wydaje. Dobra. Wydaje mi się, że ktoś tu jest gdzieś. W sensie na pewno, bo słyszę strzały. Wiem, że mogłem tu wjechać windą, tak wiem. Nie, raczej nie powinno tu nikogo być, bo nie widzę, żeby ktoś zbierał rzeczy. Ale tam może ktoś być. Tam nie ma. To jest naprawdę bardzo dopracowana gra. Tylko szkoda, że bardzo mało waży. Znaczy bardzo dużo waży, bo waży sto giga. To jest naprawdę wielka ilość, więc oczywiście zależy, ile macie miejsca na dysku, to też.
Dobra. Trochę się przestraszyłem, tak szczerze, bo nie sądziłem, że ktoś mi wejdzie na plecy. <laughs> Ale został szybko wyeliminowany. Czy jednak jedynki wziąłem przez przypadek? Dobra, to na solóweczce sobie zagramy. Dobra. Wypatruję tutaj, czy ktoś może... Tam chyba ktoś był.
Przemieszczam się tu.
Dobra. Yy, sprawdzę. Dobra, tam jest... W sensie nie, w którą ja mam stronę iść. Mam iść w tamtą stronę, żeby być bardziej w strefie. Ale... Czy ja chcę być bardziej w strefie na razie? Wydaje mi się, że nie. Ale gra naprawdę ma piękną grafikę. Tam widziałem typa. Albo dobra, wiecie co? Skaczę. Bo czemu by nie w sumie? Lecimy na walkę, nie będziemy się kampić. Oj, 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 oj. Się przestraszyłem trochę, zapomniałem i tak, że mam spadochron. Dobra. Chciałem zamortyzować sobie trochę upadek po prostu tym otworzeniem spadochronu. Dobra, czy tu nikogo nie ma? Nie ma nikogo. Słyszę skrzynię. Dobra, tu jest skrzynia. Może coś będzie fajnego. Wytłumiony P M, tak? No to na pewno lepszy niż, niż to moje, ten, ten, niż ten mój P M-ik. A dobra, mamy maskę przeciwgazową, bo... Czekajcie, czekajcie, sorry, ale... Myślałem, że ktoś tu jest. Wydawało mi się. Bo na mapie, na mapie widzę coś. E, ale dobra, to... E, też tu jest, jak w innych gierkach zazwyczaj Battle, Roy- Battle Royalowych, że po prostu idzie taki gaz i się zamyka strefa. No, co mam wam powiedzieć tak naprawdę? Typowy Battle Royale, no. Wytłumiony P M, tak. To jest epicki, epicka broń. Ale dobra, mamy jednego fraga na solóweczce. Jest sto osób jeszcze. Już sto jeden. Tam słyszałem kogoś. Tam jest jakaś flara, ale ja... Chociaż pójdę tam. Jak zginę, to zginę. Nic się nie stanie.
Wrogi radar osobisty w powietrzu.
Widziałem kogoś. Widziałem kogoś. Muszę uważać. Będzie tu chyba.
Dobra. Czyli jednak są oddziały. Oj, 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 nic nie widzę. No i zginąłem. Niewola. Zobaczymy, jak mi pójdzie w gułagu. Bo jeśli umrzecie tutaj, to macie gułag, czyli taka walka jakby jeden na jeden i jak przetrwa się w gułagu, to po prostu to znowu wracasz do gry, no ale jak, jak yy, przegrasz, to no co no, przegrywasz w ogóle cały Battle Royale, więc szkoda.
Teraz kolej na ciebie.
Ja ogólnie w gułagu nie umiem grać, więc pewnie zginę.
Ale jeśli przegrasz, to pożegnaj się. Czas zawalczyć o wolność, żołnierzu.
No, mówiłem, że zginę. Ale najgorsze jest to, że nie dodało mi oddziału.
Ale wrócimy tu i dokończymy robotę.
Dobra. To ja zaraz włączę następną gierkę. Dobra, włączyłem kolejną giereczkę. Jesteśmy teraz w lobby i możemy się postrzelać. W sumie to ja mogę. Oj, oj, oj. Co, skąd? A, od plecków. A, taki, taki typo, typical Battle Royale. Dobra. <clears throat> Czekamy więc, aż nas doda do giereczki. I tym razem na pewno wziąłem solo. Bo wcześniej było jednak, były jednak oddziały. A ja byłem sam. Dobra, zaraz się zaczyna gierka. Dobra. Więc lecimy. Zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Chociaż coś czuję, że nie będzie dobrze. Tak jak wcześniej zresztą. Więc po tej grze już kończymy odcineczek i nie wiem, ale chyba zagram, od, w sensie nagram od razu następny odcinek. Jeszcze nie wiadomo, bo zacznę chyba seryjkę z tego Warzone'a, ale jeszcze nie wiadomo. Może po jednym tym, po jednym odcinku stwierdzę, że jednak nie będę tego nagrywał. A to się zobaczy.
Oj, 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 oj. Dobra.
Wasz główny cel to wybić wroga.
Słyszałem, jakby ktoś tutaj... Dobra, nieważne. Mam kamizelkę, to sobie założę zaraz. O, czujnik pulsu. To jest dobre chyba. Ja jeszcze tego nie używałem, ale... Wszyscy mówią, że to jest dobre, więc to wezmę. Chociaż wszyscy to nie ja. <laughs> Ja nie wiem jak... Ojej, uj, uj, uj. A to jest... Dobra, to jest R P G. Ja przez chwilę myślałem, że to jest snajperka, bo tak wyglądała. No ale jednak to R P G. Piła. Zobaczymy, jak się z tej piły strzela. Ale wątpię, że będzie mi się dobrze grało R P G-iem, więc jak znajdę jakąś bardziej normalną broń, to wymienię. Dobra, czy w tym tramwaju tutaj będzie coś? No jest kamizelka. Osłona. Nie wiem, co ja mam z tym. Nie no, z R P G-iem nie będę chodził. Tam się strzelają. Ale ja tutaj może coś będzie. Tutaj jest broń. Dobra, ja to biorę. To jest jakiś karabinek taki fajny. Ale nie wiem, jak mi się będzie z niego strzelało. Szczerze to ja nie wiem, bo ja nie znam w ogóle tych broni tutaj, co są. Ja grałem trochę w tego koda, ale mało, więc ja się nie znam za bardzo. Możecie mnie poprawiać w komentarzu, jakbym coś głupiego mówił. <laughs> Bo coś czuję, że za niedługo coś głupiego będę mówił. Dobra, do karabinu snajperskiego. R P G to nie biorę, tego nie chcę. Tu jest ammo, ammo. Dobra, spoko, tu jest skrzyneczka, to ja ją otworzę. Hmm, czy ja... Hmm. Wiecie co, na początku wymienię to na to, tego Skara na to. I chyba wymienię na to, bo to jest legendarne jakieś. Chyba, <laughs> chyba. Dobra, lecę na dach tutaj. I nie wiem, skoczę może tam. Ze spadochronem oczywiście. I postaram się kogoś wylukać. Albo ze snajperki po prostu kogoś zdejmę. Nie wiadomo. Dobra, jestem na dachu. Nie, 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 nie. Czujnik pulsu. Czy ja mogę tego używać cały czas? Chyba tak. I tu zakończyła się nasza gra pewnie. Gościu z R P G-iem na plecach. Ah.
Oto Gułag. Jeśli przetrwacie, będziecie mogli wrócić do służby.
Zobaczymy, czy mi się uda wygrać, ale coś czuję, że znowu sobie umrę.
Zaczęła się zadyma. Szykuj się do walki. Kolej na ciebie.
Porzucam sobie w nich kamieniami, bo czemu by nie? Ale ja mam cela. Ale trafiłem raz.
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie.
Dobra, teraz ja.
Ale jeśli przegrasz, to pożegnaj się z misją. Twoja kolej, żołnierzu. Zrób porządek z tym skurwielem.
Ajojoj. Dobra, wiecie co? Tu zakończę ten odcinek. I chyba będę musiał wypipać to, co on tam powiedział. Z tego, jak, jak nie zapomnę. Tylko. Ale dobra. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcineczku. Też z Warzone'a. Zobaczę się, czy w końcu, czy nagram. Eh, przekonamy się. Dobra. Co siemanko. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Możecie zostawić łapkę w górę.